No cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, najwyższa pora na majową LEGO prasówkę, bo niektóre magazyny powoli będą uciekać z kiosków oraz salonów prasowych. Nie dotyczy to LEGO Batman, dlatego że akurat ten numer swoją premierę ma 25 maja, a dodatek jest nieprzeciętny. Oldschoolowy Joker z akcesoriami, 19,99 jak wszystkie magazyny, które tutaj widzicie. LEGO Minecraft wypada też całkiem zacnie. Mamy uroczego Aksolotla, takiego niebieskiego, on chyba w przyrodzie nie występuje, a także utopiec, no i jakaś tam bohaterka. Utopiec jest wyposażony w trójząb. Nieźle. No i także na podium nie mogło zabraknąć LEGO Ninjago. Kryształowa Aspheera, dodatkowo jeszcze taka limitowana karta. Pokazywałem to w ramach shorta, no ale warto raz jeszcze wrzucić na scenę. A przejdźmy dalej do peletonu. To jest naprawdę dobry miesiąc pod kątem minifigurek. Technicznie rzecz biorąc, magazyn LEGO Marvel Spider-Man wyszedł pod koniec kwietnia, no ale jeszcze na prasówce go nie pokazywałem, a tam Zielony Goblin. Koniecznie, jeżeli nie macie tej postaci, polecam zakupić. Oczywiście, jeżeli interesuje Was ten temat. Następnie LEGO City, budowlańcy i jakiś tam ciężki sprzęt. Myślę, że jak za 20 zł to też jest dodatek warty rozważenia. Następnie dla fanów Gwiezdnych Wojen mamy Obi-Wana Kenobiego, a także kolejną limitkę. Czy ona tutaj jest za tą folią, czy gdzieś się zapodziała? No muszę zaraz sprawdzić ten temat, chociaż zazwyczaj za workiem z klockami to się znajduje, więc mam nadzieję, że mój egzemplarz nie jest wybrakowany. No i czy wy to widzicie? Magazyn LEGO Duplo ze strażakiem, 25 zł bez grosza. No, tak przeciętnie raz w roku dostajemy coś takiego. To nie jest regularne, jak pozostałe numery, ale raczej dla najmłodszych będzie to coś ciekawego. No bo jednak ciężko zdobyć osobno taką większą postać, a tutaj można jak najbardziej się zdecydować, jeżeli macie jakieś tam młodsze rodzeństwo albo sami jesteście opiekunami. I LEGO Explorer, temat mi bliski, no bo świat fantazji, aczkolwiek ten smok <laughs> wygląda przeciętnie. Ten numer kosztuje 17 zł bez grosza, czyli nieźle, bo właściwie wszystko pozostałe 20 albo i więcej. No i tutaj ta zawartość, ta treść jest całkiem konkretna. Jeszcze nie przeglądałem, ale mam nadzieję, że będzie coś o smokach i o jakichś innych mitycznych kreaturach. O, chyba to mamy gryfy, potwory z Loch Ness, jednorożce. No, to mi się podoba. No to co? Pędzimy dalej. Muszę o jeszcze jednej rzeczy wam powiedzieć. Żeby ten staruteńki format LEGO prasówek na moim kanale nie zardzewiał, będę wam czasem pokazywał także inne ciekawostki, które dostrzegłem gdzieś tam w Empiku albo innym sklepie. No i do kiosków, do salonów prasowych wszedł nowy komiks LEGO Star Wars, a tam Sith Trooper. Można sobie nazbierać armię, jest również jakaś archiwalna limitka, choć z tego co wiem, wkładają to bardzo losowo do numerów. 19,99, podobnie jak pozostała prasa.
No i właśnie, Playmobil. Nie wszyscy lubicie, ale to też jest, powiedzmy, zabawka do układania swoich historii i światów, podobnie jak klocki Lego. No i w tej wersji niebieskiej mamy policjanta, a w wersji różowej, takie wydanie specjalne, dostajemy pannę młodą. Słuchajcie, jakby coś podobnego było w LEGO City, ależ bym się cieszył. No to co? Lećmy zobaczyć, co do kiosków się zbliża. W wakacje i trochę wcześniej. Uwielbiam ten moment LEGO prasówki, gdzie wszystko mam pobudowane i już czeka na omówienie, ale najpierw zerknijmy, co się do kiosków i salonów prasowych zbliża. Niestety nie dorwałem jeszcze LEGO Jurassic World z Pyroraptorem, takim zbudowanym z klocków. Przypomina to nieco Velociraptora, a debiutuje 25 maja, czyli podobnie jak magazyn z Jokerem. No cóż, wpadnie do kolejnej czerwcowej LEGO prasówki. Następnie pod samiusieńki koniec maja mamy LEGO Ninjago Legacy. 30 zł bez grosza, ale za to dwie minifigurki i ten tutaj król szkieletów jest jak najbardziej godny uwagi. Następnie przechodzimy już do czerwca, Dzień Dziecka, a tam będzie pracownik lotniska w takim małym pojeździe, 25 klocków, może to się przydać jako taki wypełniacz Lego miasteczka. Również 1 czerwca będzie Y-Wing, 61 klocków i tutaj mi się podoba to, że mamy wiele zaokrąglonych płytek, mamy 8 barów i kilka groszków z otworem. To jest raj dla mocerów. Później 9 czerwca potężna Thor i tutaj już wspominałem, że świetny pancerz, ten nadruk na torsie, no i oczywiście hełm to jest coś świeżego. Fajny poziom, jeżeli chodzi o LEGO Marvel Avengers. Później zwyczajne LEGO Ninjago, już nie Legacy, no i tam będzie złoty Zane. Aspheera w tym miesiącu to jednak lepszy dodatek, ale jeszcze nie skreślajmy tego mistrza śniegu, mistrza zimna czy też lodu. LEGO Minecraft, słuchajcie, 15 czerwca, no i pal licho już tego zombiaka i TNT, no ale mamy tutaj ninja. I to jest ciekawy skin, na pewno zainteresuję się tym numerem, może nawet zrobię szybkiego shorta. LEGO Explorer, dopiero 20 czerwca będziemy mieli takiego oto, powiedzmy, halloweenowego pająka. Na pewno sporo odnóży, to również dla mocerów będzie przydatne, no ale wiecie, to jest taki model dość łatwy do realizacji. O, może to jest jakaś czarna wdowa, dlatego że tutaj z tyłu ma taki jakby krzyżyk, ale zobaczymy. No i słuchajcie, Lato, wakacje, 28 czerwca to raczej myślimy o jakichś wyjazdach i wtedy do kiosków zawita LEGO Friends. Garść przydatnych elementów, bo i forsa, pocztówka, jakieś płetwy, mały delfinek, no i taka decha. Myślę, że do plażowych makiet będzie to jak znalazł. Ho, 20 lipca to już środek wakacji, mówię tutaj do tych moich młodszych widzów. No i będzie Tumbler. Dobrze, że nie znowu jakiś Batmobil. I powiem wam, kreatywnie to wszystko wykonano, bo jednak w tej skali odzwierciedlić tą bryłę to nie to tamto, a tutaj wykorzystano m.in. czarne tasaki. No i dopiero 3 sierpnia Venom w magazynie LEGO Marvel Spider-Man. Czekam, dlatego że pewnie widzieliście ostatnio, zrobiłem mega opening tych kart z superbohaterami. No i tutaj ta limitka jak najbardziej no czeka, żeby ją włączyć do kolekcji. Także jest nieźle, jest na co czekać. A i w tym miesiącu te dodatki, no powiem wam szczerze, robią dobrą robotę, więc ruszajmy z przeglądem. No i w przypadku dodatku do magazynu LEGO Batman na maj 2023 aż mam ochotę bić brawo, dlatego że nie mamy tutaj żadnej odgrzewki, wygrzewki z polibaga, z małego zestawu, tylko coś naprawdę fantastycznego. Ja pamiętam, podobny Joker, jeżeli nie nawet taki sam, występował, ale w gargantuicznym zestawie, a tutaj no właściwie można odłożyć, odmówić sobie 3 czekolad i wchodzimy w posiadanie takiego fantastycznego nadruku. Różowy garnitur i on jest fajnie wykonany z przodu, z tyłu, jasno-zielona czupryna, a alternatywny grymas to taki mniej szalony uśmiech. No i te różowe rękawiczki, tutaj wszystko się zgadza, tak powinien wyglądać Joker. Oprócz tego jest łom, rubin, no i forsa. Czego chcieć więcej? Gorąco polecam. Strasznie fioletowo-różowy odcinek nam wyszedł i chyba właśnie złapałem pomysł, jak nazwać ten odcinek. No w każdym razie Aspheera z magazynu LEGO Ninjago to też jest cenna postać. Mamy kryształowe ostrze, podoba mi się ten pancerz. No tutaj nie mamy alternatywnego grymasu, dlatego że z tyłu dostajemy taki w połowie transparentny kołnierz. No i jeszcze to cielsko ducha. No słuchajcie, nie ma tutaj zbyt dużo do komentowania. Po prostu kolejny raz polecam. Skąd na to wszystko brać pieniądze? Napiszcie proszę w komentarzach, kto z Was wszedł już w posiadanie magazynu LEGO Spider-Man, a my tymczasem zerknijmy na tego zielonego goblina. Przy odrobinie wyobraźni może to być jakiś ork, kobold albo coś takiego. Jako goblin sprawdza się naprawdę znakomicie. Widzę tutaj takie inspiracje strojem średniowiecznym, ni to kolczuga, ni to strój jakiegoś trefnisia albo kata, no i właśnie te uszy to po prostu się broni. Tutaj są elementy ruchome, ale jednak akcesoria w postaci chociażby brązowej torby, czy też tych płonących dyń są najważniejsze. No powiem Wam, Warto, warto dla elementów. Do pełni szczęścia brakuje tylko tego pseudo-halloweenowego nadruku, ale wszystkiego mieć nie można. Zerknijcie na ten alternatywny rozeźlony grymas. No ponownie polecam, słuchajcie, <laughs> robię się monotematyczny, a nawet nudny. Nie bardzo też wiem, za co mogę skrytykować magazyn LEGO Minecraft, no bo dwie minifigurki, to się zgadza, jest uroczy Aksolotl, na dodatek na takiej pseudowodnej podstawce, to są właściwie dwa elementy, czyli dość skomplikowane cielsko i nadrukowana płytka, no poza tym dwa klocki jako podstawka. Oczywiście utopiec występował w takim stosunkowo niewielkim zestawie, ale jeżeli mnie pamięć nie myli, tam nie było trójzębu, ale muszę to zweryfikować. Natomiast ta poszukiwaczka przygód, no to też nie jest taki skin, który wyleciał sroce spod ogona. No to się broni, jeżeli chodzi o nadruki i mamy element różowy. Jest w porządku, słuchajcie. Brakuje może trochę jeszcze otoczenia, jakiegoś dodatkowego akcesorium, ale ten trójząb mnie w zasadzie zadowala. Myślę, że gdyby nie bardzo wymagająca konkurencja, no to Obi Wan Kenobi, czyli członek Rady Jedi, generał Republiki, jak najbardziej znalazłby się na pudle. To jest chyba ten strój na Tatooine, taki pozwalający być nieco incognito, no bo dostajemy tutaj fenomenalnie wyglądający kaptur. Mamy urządzenie, powiedzmy telekomunikacyjne, ale możemy także użyć zwykłej główki. Ba, w tym zestawie znaleźć można także czuprynę i to mi się podoba. Szata jest szczegółowa, jest nadruk na nogach, no nie mieliśmy tego na przykład w przypadku Zielonego Goblina, no i z tyłu mniej więcej też to się broni. Niebieski klasyczny miecz. No i generalnie rzecz biorąc jestem na tak. Dla fanów LEGO Star Wars to jest niezła gratka, jeżeli nie macie tej postaci. Jeżeli akurat w tym momencie do jakiegoś swojego projektu, jakiejś własnej makiety zabrakło Wam budowlańców, no to magazyn LEGO City przychodzi z pomocą. Mamy tutaj potężną płytę wibracyjną. No, ja bym to nazwał, powiedzmy, wygładzarką. To jest zbudowane na bazie szarej tarczy oryginalnie pochodzącej z LEGO Star Wars. Takich nietuzinkowych elementów mamy więcej, bo chociażby połączenie kasku, hełmu razem z fryzurą. Świetne dla takiego żeńskiego budowlańca. No i mamy także trochę gruzu, łopatę, żeby to wszystko uporządkować. Pokażę Wam również robotników od tyłu. Niby nic specjalnego, ale ten magazyn się broni, więc jak najbardziej zadaniowo dodatek jest w porządku. No i mamy podręcznikowego smoka z magazynu LEGO Explorer. Zieje ogniem, ma skrzydła, ma cztery łapy i ruchomy ogon. Jakieś kły. Wykorzystano także klocuchy, które kojarzę z kładów. Nietypowe rozwiązanie, no i są jakieś łuski, jakieś rogi. No, skrzydła się ruszają, możemy sobie właściwie zrobić pełen obrót tym łbem, no i pomajtać ogonem.
W sumie niby wszystko się zgadza, ciężko zbudować takiego potworka w małej skali, a tutaj no starano się zrobić to kreatywnie, możemy się obłowić ogniem, no i niestety ten smok nie ma niczego fioletowego, więc trochę nam zaburza koncepcję odcinka. Jest w porządku, ale magazyn LEGO Explorer akurat w tym miesiącu no ma lepszą treść niż dodatek klockowy. O, widzę także klocuchy zapasowe. Jest oko, to fajnie, no i jakiś kiełek oraz czerwony serek. To by było na tyle. Oceniam smoka powiedzmy na 3+. Ani ja, ani pewnie większość moich widzów nie jesteśmy grupą docelową dla LEGO Duplo, ale czasem można się przyjrzeć. <laughs> Potężna gaśnica, właściwie postać wykonana poprawnie, bo mamy tutaj pasy odblaskowe, ostrzegawcze, no i takie radyjko, jest symbol straży pożarnej, sympatyczna twarz, no i jak zwykle w seriach dla najmłodszych z tyłu nie dostajemy nadruków, no i nie rozmontujemy tej postaci, ale to jest zrozumiałe, dlatego że dwulatki, trzylatki, a nawet trochę starsze dzieciaki lubią bardzo dynamicznie się bawić, więc to by się szybko uszkodziło. No na pewno magazyn jest w porządku, ma liczne łamigłówki i polecam dla tych z Was, którzy macie małe rodzeństwo albo małe dzieci. No chyba się ze mną zgodzicie, że maj jest miesiącem wybitnym, to znaczy mamy tutaj takie dropy, które aż żal opuścić. Mowa głównie o Jokerze, o Zielonym Goblinie, który co prawda wyszedł w kwietniu, ale ciii. No i Aspheera, jeżeli nie macie, to polecam. Jakoś tylko mało tych nowych, limitowanych kartoników, ale to się pewnie zmieni. No i ogólnie rzecz biorąc, ten miesiąc był tak ciekawy, tak interesujący, jak drapieżny płaz ogoniasty, krytycznie zagrożony, więc jeżeli będziecie widzieć tą larwę tego małego smoka, to nie róbcie mu krzywdy. No i co? Piszcie w komentarzach, jaki magazyn na maj zwrócił waszą uwagę, jaki na pewno kupicie i dlaczego jest to różowy Joker. <laughs> Hejo!